Kilka lat temu mieliśmy prawdziwy wysyp gier, które traktowały o szpiegach, które pozwalały nam wcielać się w rolę szpiegów, które pozwalały nam także na rozbijanie siatek szpiegowskich. Tyle, że ten motyw nie jest wcale czymś nowym i pojawiał się w grach planszowych od dawien dawna. Jednym z takich tytułów, o którym dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, jest polska gra, jedna z ostatnich wydana przez legendarne wydawnictwo Encore. Przenieśmy się w związku z tym do końcówki lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku i zobaczmy, jak ta gra wygląda. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Zgodnie z zapowiedzią z początku tego materiału zapraszam Was dzisiaj do kolejnej wędrówki do przeszłości. Przeniesiemy się bowiem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i do końcowego okresu działalności legendarnej polskiej firmy Encore lub też Encore, jeśli ktoś woli czytać to w ten sposób. Grą bowiem, którą chciałbym Wam pokazać, jest tytuł Czerwona Rtęć. Czerwona Rtęć to tytuł, który ukazał się pod koniec działalności firmy Encore. Jej autorem jest Jarosław Flis. Profesor Flis był autorem innych gier wydawanych w latach dziewięćdziesiątych, ale przede wszystkim gier wojennych roku tysiąc dziewięćset dwudziestego i ostatniej wojny cesarzy. Czerwona Rtęć ma pewien podtekst historyczny, ale grą historyczną absolutnie nie jest. Jest to bardziej gra szpiegowska. Gra przeznaczona jest dla dwóch lub dla czterech graczy. Czas rozgrywki wyniesie około sześćdziesiąt minut, a minimalny wiek gracza został wyceniony na pudełku na osiem lat. Czerwona Rtęć to gra, która pozwoli nam poprowadzić grupę szpiegów przynależnych do jednej z czterech organizacji: Mossadu, C I A, K G B lub wcielić się w rolę dżihadystów. Oprócz nich na planszy gdzieś będą także przemykać terrorysta Carlos i sam James Bond. Gra jest z założenia grą, w przypadku której wszystkie wspomniane organizacje rywalizować będą o wejście w posiadanie tytułowej czerwonej rtęci, czyli hipotetycznego składnika bomb atomowych, którego istnieniu zaprzeczyło nawet, zaprzeczyła nawet sama amerykańska energia atomistyki, zdaje się, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. <clears throat> Ale w tamtych czasach ten motyw, ta idea istnienia czerwonej rtęci jako składnika, jako budulca bomby atomowej w dalszym ciągu miała się jeszcze dobrze.
Przy tej okazji chciałbym bardzo serdecznie podziękować za udostępnienie tego egzemplarza zarówno do unboxingu, testów, jak i późniejszego przygotowania recenzji Juriemu z Forum Gier Planszowych. Bardzo dziękuję za tę propozycję, za świetną dyskusję. Mam nadzieję, że te materiały, które zostaną przygotowane o tej, ale i o innych grach, które mi udostępniłeś, spełnią Twoje oczekiwania. Powiedziawszy to wszystko, zapraszam teraz do obejrzenia, jak wyglądają elementy składające się na grę Czerwona Rtęć. Poniżej gra Czerwona Rtęć, gra szpiegowska wydana przez wydawnictwo Encore. Ten egzemplarz, jak widzicie, jest jeszcze zamknięty w folii, więc jest to swego rodzaju zabytek, liczący w tej chwili, jeśli dobrze liczę, już ponad dwadzieścia pięć lat. Sama gra z świetnie wyeksponowanym tytułem, nie da się go po prostu nie zauważyć. Jednocześnie dosyć sztampowe potraktowanie tematu szpiegowskiego, czyli mamy jakiś nocny klimat, jakichś cich, jakichś ciemnych typków siedzących w samochodzie, jakąś panią w okularach niosącą torbę, wreszcie typowego szpiega z bronią w ręku, z ciemnym kapeluszem, w ciemnym płaszczu, a gdzieś tam z tyłu przemyka jakiś żołnierz. Więc wygląda to faktycznie dosyć mroczno, choć w tej chwili wywołuje już lekki uśmiech, bo to jest coś, co ewidentnie już trąci myszką. Po drugiej stronie opis tego, o czym traktuje gra, i tu można byłoby powiedzieć, że też przenosimy się do zupełnie innej epoki. Wystarczy spojrzeć, jak wyglądają pionki, jak wyglądają komponenty, które za moment zresztą obejrzymy, otwierając całe pudło. Znajdziemy opis tego, co znajduje się wewnątrz. Tego może nie będę w tym momencie odczytywać, bo po prostu obejrzymy, jak to w praktyce zaraz wygląda. Natomiast sam opis: K G B, C I A i James Bond. Zuchwałe ataki, pułapki i pościgi, podwójni agenci, ukryte plany i tajne przejścia. Czerwona Rtęć to rewelacyjna gra szpiegowska o prostych przepisach i zaskakujących zwrotach akcji. Czerwona Rtęć to gra dla czterech lub dwóch osób od, oś, od lat ośmiu do stu ośmiu, zajmująca od jednej do dwóch godzin. To radosny wieczór z przyjaciółmi, śmiech, zabawa i przygoda. Zawsze mnie zastanawiało, w jaki sposób dokonywano oceny maksymalnego wieku potencjalnego gracza. Bo jeśli ktoś ma sto dziewięć lat, to już nie zagra? No cóż, to pozostaje zawsze, zawsze pozostawało w moim przypadku wielką tajemnicą, w jaki sposób decydowano o umiejscowieniu takiej górnej granicy wieku, bo i wydywałem gry na przykład, gdzie jest informacja o tym, że maksymalny wiek gracza to dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Przy rosnącej prognozowanej długości życia to już jest dosyć ryzykowne podejście. Zajrzyjmy teraz do środka tego zabytkowego egzemplarza i zobaczmy, jak wyglądają komponenty. Zobaczmy, czy tam nie ma jakichś ukrytych skarbów, które przeleżały dwadzieścia pięć lat i nie czekały na odkrycie.
Na wierzchu znajdujemy instrukcję. Czerwona Rtęć nie jest grą bardzo skomplikowaną, więc sama instrukcja też nie będzie należeć do długich. Liczy ona jedenaście stron, dwanaście w zasadzie, ale to są strony, jak widzicie, wypełnione nawet nie do końca, bo z dużą ilością pustej przestrzeni, z dosyć dużą czcionką. Mamy więc najpierw opis planszy, następnie agentów, opis tego, czym jest w ogóle czerwona rtęć, następnie przebieg gry, która, jak widzicie, toczyć się będzie w kolejności, w kolejności następującej: ruch agenta, atak, ujawnianie podwójnych agentów, próby odzyskania przytomności, rozwiązywanie agentów, podnoszenie i rzucanie pojemnika z czerwoną rtęcią. A więc tak wyglądają fazy. Mamy następnie opis ruchu, sojuszników, walki, pokonanych agentów, których będziemy nieco inaczej wpinać podstawki. Agent ogłuszony będzie kładziony bokiem, z kolei agent związany będzie kładziony do góry nogami. Czemu nie? Odzyskiwanie przytomności, rozwiązanie, podwójni agenci, ujawnienie podwójnego agenta, a tu na środku znak czasu. Zobaczcie, dwadzieścia pięć lat po otwarciu, już nawet zszywki w tym momencie pokazują, jak stara jest to gra. James Bond i Carlos, a więc dwie specjalne postacie, bo warto zwrócić uwagę na to, że w trakcie rozgrywki będziemy mieli cztery frakcje lub też cztery organizacje, takie jak C I A, jak Mossad, jak K G B i wreszcie dżihadyści, ale poza to, poza tymi czterema, czterema organizacjami będziemy mieć też dwóch specjalnych agentów, Jamesa Bonda i Carlosa, którzy to będą mogli wspierać dwie z stron. Inne pomieszczenia specjalne, noszenie czerwonej rtęci, zakończenie gra w dwie osoby, bo zasadniczo gra przeznaczona jest dla czterech osób, ale można zagrać także w dwie. Mamy też na końcu informację o tym, że za opracowanie gry odpowiadał Jarosław Flis i mamy też podziękowania dla testerów wymienionych z imienia. Pozostałe komponenty. Po pierwsze, to będą pionki, a więc nasze postacie, w które się wcielimy. Mamy więc poszczególne postacie, takie jak Susan, Mary, Sam, Bob, James, Igor, Borys, Aaron, Itzhak, Moshe, Sara. Łatwo domyśleć się, do której z tych organizacji kto przynależy. Wiera, Tamara, Władimir, Rebeka. Mamy też Abdula, Mahmeda, Yasera, Halię, Fatimę oraz Jamesa Bonda. Mamy też trochę dodatkowych żetonów, które ojojoj, już chcą bardzo wyjść z tego arkusza. To są bardzo cienkie żetony. Następnie mamy także rewers. Rewers, na którym znajdziemy flagi, mówiące nam o tym, z kim mamy do czynienia. Mamy też dodatkowe żetony mówiące o tym, jaki rodzaj starcia będziemy chcieli prowadzić, jaką taktykę przyjmiemy. Możemy bowiem prowadzić walkę ostrożnie lub też zuchwale, skutkując ogłuszeniem lub związaniem naszego oponenta.
Tak wygląda pierwszy z arkuszy. Drugi arkusz, też niezwykle cieniutki, to też będzie wszystko wypadać. To są różnego rodzaju pomieszczenia. A więc pokoje takie jak tajne przejście, jak lustro, łazienka, plany bazy. Mamy następnie także kolejne taktyki prowadzenia walki, czyli pewne. Po drugiej stronie, jak widzicie, mamy tego typu rewers, który umiejscawiany będzie na planszy. Dopiero podróżując po tej planszy będziemy odkrywać te pokoje. Jak widzicie, w dwóch z nich mogą znajdować się James Bond oraz Carlos. Trzeci z arkuszy to z kolei arkusze, gdzie znajdziemy żetony korytarzy, również trochę dodatkowych pokojów, centrum dowodzenia, centrum łączności, a po drugiej stronie wyłącznie ten sam rewers, który już przed momentem widzieliśmy. Wreszcie mamy planszę. Planszę, która dwadzieścia pięć lat czekała na to, żeby ją wyjąć z pudła i po raz pierwszy rozłożyć. Tak oto prezentuje się w pełnej okazałości. Po obydwu stronach znajdziemy podsumowanie, jak wygląda kolejność czynności w ruchu, ruch agenta, atak, ujawnianie podwójnych agentów, próby odzyskania przytomności, rozwiązywanie, podnoszenie i rzucanie pojemnika. Po obydwu stronach planszy jest ta sama ściągawka. Centralną częścią planszy stanowić będzie laboratorium. Mamy też punkty, cztery punkty wejścia i jak widzicie cztery narożniki, z których zdaje się rozpoczynać ruch będą agenci Mossadu, dżihadyści, C I A oraz K G B. Z tyłu znana nam wszystkim z motywem Encore, coś na kształt tapety planszy. Wreszcie ostatnia rzecz na samym spodzie to są stojaki, w które będziemy wpinać agentów, którzy przemieszczać się będą następnie po planszy. Natomiast ci agenci są tak cieniutcy na tak cienkich arkuszach, że to będzie dosyć ciężkie, ale zobaczymy, jak to w praktyce wyjdzie. Wnętrze pudła, jak widzicie, nosi ślad, nosi znak czasu. Tak ono wygląda po tak długim czasie od momentu wydania samej gry. Tak prezentuje się komplet komponentów składających się na grę Czerwona Rtęć. Zapraszam teraz do podsumowania. Chciałbym opowiedzieć Wam, jakie są moje pierwsze wrażenia po tej swoistej wyprawie do przeszłości. Czerwona Rtęć to gra, która pochodzi z zupełnie innej epoki. W latach dziewięćdziesiątych w Polsce powstało całkiem sporo gier planszowych, ale kiedy patrzymy na część z nich w tej chwili już z perspektywy tych dwudziestu, momentami nawet trzydziestu lat od momentu wydania, to większość z nich zdecydowanie trąci już myszką. W przypadku Czerwonej Rtęci trzeba powiedzieć wprost, ta gra absolutnie nie wytrzymała próby czasu pod kątem wizualnym, pod kątem tego, jak wyglądają komponenty, jak wygląda ich jakość. To jest standard, którego dzisiaj już nie uraczymy. Chyba że sięgniemy do gier niektórych wydawnictw, które produkują masowo gry niskiej jakości, bo i nawet dzisiaj takie wydawnictwa w Polsce funkcjonują.
Elementy składające się na czerwoną rtęć w tamtym momencie, czyli w latach dziewięćdziesiątych, też moim zdaniem na najwyższym poziomie nie stały, bo nawet porównawszy to do innych tytułów typu Odkrywcy Nowych Światów, typu Gwiezdny Kupiec, powstaje pewien dysonans pomiędzy tym, co mieliśmy w jednym, a w drugim pudełku. Oczywiście adresatem Czerwonej Rtęci była już zupełnie inna kategoria gracza. To nie była gra tak skomplikowana jak Odkrywcy Nowych Światów albo wspomniany Gwiezdny Kupiec, o wiele mniej złożone, raczej adresowane do graczy, którzy szukali czegoś lżejszego, być może nawet czegoś na kształt party game. Warto bowiem powiedzieć, że o ile sam motyw Czerwonej Rtęci, rywalizacji wywiadów brzmi bardzo poważnie, o tyle nie został sprzedany i zapakowany w bardzo poważny sposób. Mamy bowiem uśmiechniętych przedstawicieli tych wywiadów, te postacie nie budzą grozy, raczej budzą naszą sympatię. Podobnie, kiedy spojrzymy na potencjalne zagrożenia, jeśli widzimy, że któryś z agentów może pośliznąć się na mydle, to nie jest to absolutnie zapakowane w bardzo poważną, bardzo poważną formę. Podobnie, jeśli chodzi o eliminację agentów, tu nie będzie lała się krew, nie będziemy uśmiercać agentów, tylko będziemy ich wiązać lub ogłuszać, czyli tej przemocy, tego aspektu brutalności w tej grze absolutnie nie ma. Co za tym idzie, ta gra raczej adresowana była do odbiorcy, który nie szukał bardzo poważnej gry, który nie szukał bardzo skomplikowanej gry. Zresztą same zasady też, jak mogliście się przed momentem przekonać, bardzo rozbudowane nie są. Jakość tego, co mamy w pudle, obecnie już zupełnie nie trzyma poziomu. Jeśli chodzi o same pionki, niezwykle cienkie, ja się w ogóle zastanawiam, czy one będą stać w momencie, gdy włożymy je w podstawki. Jestem tego niezwykle ciekawy. Plansza absolutnie archaiczna, podobnie jak i pozostałe komponenty. Dzisiaj taka gra leżałaby pewnie w markecie i kosztowałaby około dziesięć złotych. Pewnie nikt więcej by za nią nie dał. Ale cóż, tak wyglądała końcówka działalności firmy Encore, tak wyglądały także na swój sposób wytyczane przez rynek standardy. To był czas, kiedy już nie gry bardzo skomplikowane, takie jak Gwiezdny Kupiec, rządziły światem gier planszowych, raczej nastąpiło przesunięcie w kierunku gier o wiele prostszych. Wystarczy wspomnieć, że w jednym z wywiadów szef firmy Encore, właściciel firmy Encore stwierdził, że w tamtym okresie najlepiej sprzedawały się memory. Gry typu memory, a więc zupełnie inny rodzaj gier niż wcześniej wydawane przez to wydawnictwo. Czerwona Rtęć w związku z tym wizualnie absolutnie odstaje od tego, co dzisiaj pojawia się na rynku. Wygląda słabo, ale stanowi swego rodzaju podróż do przeszłości i absolutnie gry nie skreślam na podstawie tego, jak wygląda, bo jestem niezwykle ciekawy, jak wygląda mechanicznie. Jarosław Flis to człowiek instytucja, rok tysiąc dziewięćset dwudziesty, ostatnia wojna cesarzy, to są poprawne gry wojenne. Pytanie, jak wyszedł ten lekki skok w bok, czyli trochę inny rodzaj gry, innej kategorii, a więc Czerwona Rtęć. Czy ta gra będzie faktycznie interesująca? O tym opowiem w trakcie dopiero kolejnego materiału.
To był unboxing gry Czerwona Rtęć, wydanej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku przez wydawnictwo Encore. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Zapraszam też do innych filmów na Wojennik T V. Zajrzyjcie także na mój Facebook oraz na Instagram. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.